Okej, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku. No i dzisiaj po prostu chyba dokończymy drzewkarkę. Myślę, żeby jeszcze może z dwa poziomy tego zrobić, tak by było chyba najlepiej. I tutaj zombie się zrespił, co ciekawe. W ogóle patrzcie to, zauważyłem, że teraz zaczęły rosnąć czerwone, a te brązowe grzybki nie, kiedy usunąłem tutaj te półpłytki. To okej, spoko, myślę. Na pewno to szkło się przyda. Nie wiem, czy nie zrobić w ogóle więcej piecyków. Tu w ogóle jest już mało węgla. Czy mam tu jakiś węgiel? Nie mam węgla tutaj w zapasie niestety, ale dobra, to tam przełożymy z jednego z tych piecyków trochę tutaj i póki co to powinno wystarczyć. Mamy dużo do budowy i musimy, chociaż nie, drewno chyba starczy. Zresztą zrobię parę jeszcze drabinek. Nie wiem, czy w magazynie nie mam i tak drabinek, więc możemy nawet pójść i sprawdzić. Tak mi się wydaje, że też będzie całkiem spoko. Ogólnie kolejny teksturpak taki bardziej, powiedzmy, w klimatach jakby RPG, powiedzmy coś w tym rodzaju. Całkiem spoko, też taki mała rezolucja jest tego teksturpaka, ale wydaje mi się, że no jakieś takie mapki adventure byłby całkiem spoko. Mam tu parę drabinek, to wezmę je. Czy jeszcze dirt się przyda? Jeszcze może trochę dirta się przydać. Glowstone mamy, więc właśnie mamy glowstone. Możemy przede wszystkim wyłożyć glowstone, co chyba jest najważniejsze, bo póki co jeszcze nie oświetliliśmy tego. I w ogóle zobaczymy, czy w miarę ta trawa chociaż zaczęła rosnąć przez noc. No jakby nie było, u was to noc, u mnie to na przykład kolejny dzień już <laughs> jest. Znaczy u was też jest kolejny dzień. Ale tak, rośnie, patrzcie, tam zaczęło rosnąć, to okej. To jest dobry znak, czyli bardzo możliwe, że moje schody zadziałają i po prostu sobie wszystko tam będziemy mogli zrobić z... Że całe się to rozrośnie i będzie z grasa, a nie z dirta. Tu mógłbym też jakąś ścieżkę zrobić do schodków, ale przede wszystkim glowstone. Myślę, że tutaj byśmy w ogóle zrobili takie, wiecie, przejście, nawet możemy z gravla to zrobić. I tutaj również byśmy zrobili jednak tą ścieżkę przednią jakby z slabów. Okej, bo tutaj to przechodzi. To niestety, ale muszę w ten sposób zostawić. Ale dobra. Myślę, że jest całkiem ok. Mamy trochę... Kurde, nie da rady, tak? Dobra, tam nie muszę się tym przejmować. Mogę sobie zrobić tak póki co. Sobie powiedzmy od drugiej strony sobie pójdę i wyłożę to szkło. Chyba będzie stać nas z tego szkła, żeby zakończyć chociaż parter.
Przynajmniej mam taką nadzieję. Nie, jednak nie, zdecydowanie nie. Dużo jeszcze brakuje. No cóż, dobra, no jeszcze dużo brakuje. Jednak chyba będziemy w ogóle musieli pójść trochę piasku pokopać, z tego co widzę, bo naprawdę strasznie dużo tego idzie na całość, ale mam nadzieję, że i tak to w jakimś stopniu potem się odkuje, bo to jednak mam wrażenie, że to fajnie będzie wszystko wyglądać. Tu na razie zostawię jeden, dlatego że i tak to będzie musiało tą trawą przerosnąć, powiedzmy. Też te drzewka potem trzeba będzie ustawić w tym samym miejscu. Gdzie to jest? Tu, idealnie. No dobra. Powiedzmy tu. Nie jest. Dobra. To się potem zrobi, to się potem załatwi wszystko. I tutaj tak samo. I glowstone'a i właśnie slaby. Okej, jeszcze dwa pięterka. Muszę jeszcze raz sobie tutaj policzyć, ile kratek w dół, raz, znaczy w górę. I na tej kratce już będzie kładzione w ten sposób. Dobra. Zdecydowanie będziemy musieli jeszcze pójść po i glowstone'a i kamienia przepalić i no właśnie widzę, że mi się tutaj już kończy ten kamień. Ostatnie te i jeszcze nawet nie dokończymy większości dróżki, powiedzmy tutaj. Słabo, słabo, więc myślę, czy więcej pieców nie zrobić, bo tak jak mówię, mamy i tak węgla, w sumie sporo, mamy tam, nie wiem czy nie, przynajmniej 9 staków, jak nie więcej w skrzynce, że po prostu możemy zrobić piece w naszej jakby, w magazynie, tak, w magazynie i dzięki temu będziemy w stanie <laughs> mieć szybciej i więcej tych przepalonych surowców, które potrzebujemy. Tylko jeszcze będziemy właśnie musieli pójść po glowstone, ale myślę, że to w kolejnym odcinku i znowu będzie męczarnia z gastami. Naprawdę nie chcę. <laughs> Nie chcę po prostu mi się znowu z tymi gastami męczyć, ale będę musiał. Jest po prostu coś ważniejszego niż moja katorga z gastami. I trzeba po prostu... Ja muszę po prostu to... Wow. Przetrwać, przeżyć i pomęczyć się. Dobra, to będzie, mam nadzieję, że sobie jakoś rosło. Okej, więc właściwie większość już zrobiłem, tam jeszcze ostatnie piętro, żeby ten gras się jeszcze rozprzestrzenił i już się ściemnia powoli. To okej, myślę, że będzie można właśnie też już kończyć odcinek, tylko pójdę do naszej bazy. Będziemy musieli jeszcze i tak po piasek mimo wszystko pójść. I to by w sumie było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!